Jedziemy na wybory. Leje jak cholera. Zaraz zobaczę. No. Nic nie widać. Ale jedziemy. Jedziemy, bo to bardzo ważne wybory dla Polski. Jedzie z nami moja Baśka. Jedzie z nami Agata. I jedzie z nami Filip. No to do zobaczenia później. No jedziemy na wybory do Kolonii. Pytanie jest, dlaczego my, Polacy, którzy tak długo tu mieszkają na stałe, wybierają? Dlatego, że jesteśmy ciągle Polakami i zależy nam na Polsce, tak jak to mówił Gierek, żeby Polska rosła w siłę. I rośnie. Pamiętam Polskę, jak wyjeżdżałem 40 lat temu i widzę teraz nową Polskę. Zupełnie inny, europejski, nowoczesny kraj obecnie. I nie chcę, aby tą Polską <clears throat> no rządził, to nie rządzi, no, ale żeby tę Polskę reprezentował kryminalista, tylko porządny, wykształcony człowiek, który zna się na polityce, który wie, <clears throat> jak rozmawiać z przywódcami innych krajów. Postaram się zadać to samo pytanie przed komisją wyborczą innym Polakom, dlaczego idą do wyborów, mieszkając tu na stałe. Do zobaczenia przed komisją wyborczą. Jest mała kolejka, ale czekamy. O! <laughs> No to powiedz mi, dlaczego Polacy biorą udział w wyborach, mimo że mieszkają tu tyle lat na stałe?
Bo kochają ciągle Polskę. Mają serce, prawda?
Dziękuję.
Tutaj też macie dosyć.
No, znamy niektóre.
No widzisz? No. Fajnie, że dojechaliście. A gdzie reszta?
No z tyłu kolejki gdzieś tam.
Gdzieś z tyłu.
Panią, czerwone korale. Trzaskamy?
A jasne.
A dlaczego trzaskamy?
No a jest jakiś inny wybór?
A pani mieszka tu na stałe?
No tak, ale już wystarczy, nie? <laughs> Dobra.
<laughs> No proszę, proszę trzaskać. No, to trzaskaliśmy, trzasnęliśmy, wyczaskaliśmy i mi się wydaje, że będzie dzisiaj dobre trzaskanie. Jedziemy do domu. Niestety nie mogłem w środku filmować. Czekamy na wieczór i mam nadzieję, że dzisiaj wszystko się pozytywnie roztrzaska. Dobranoc.